Hej, z tej strony Mateusz, to jest kanał o rowerach, podróżach rowerowych, nie tylko. W dzisiejszym materiale chciałem Wam, e, z racji tego, że jakby zbliża się początek sezonu, tak, e, marzec, e, coraz dłuższe dni, mm, te kwitnące e, krzewy i drzewa i kwiaty, no to wiecie, no człowiek po prostu czuje tą wiosnę i chciałby wyskoczyć na ten rower. I teraz e, chciałem Wam pokazać taką dosyć istotną, taki dosyć istotny szczegół, na który warto zwrócić uwagę, to jest mianowicie kask, e, kask rowerowy. Teraz tak, jak się do tego zabrać, o co w tym wszystkim chodzi, e, na co, na co, na co warto zwrócić uwagę, nie? Także zapraszam. I teraz tak, pierwsza sprawa, e, słuchajcie, jest taka, taka trochę filozoficzne pytanie, czy w ogóle warto jeździć w kasku, czy może nie warto, nie wiem. I teraz tak, zobaczcie, sobie pokażę Wam taki parę rysunków. Staram się, postaram się Wam to jakoś wyjaśnić, nie? Wyobraźcie sobie taką sytuację, że, że jakby jesteście bez kasku i tak jak już Wam kiedyś wspominałem, że jakby, jakby przy uderzeniu głową o coś, czy czegoś w głowę, to jest jakby kwestia, wszystko jest jakby to jest kwestia ciśnienia, tak? Tego ciśnienia, które jest na czaszkę. I to jest trochę jak, wiecie, z obcasem, nie? Kobiecym obcasem, bo tak naprawdę waga kobiety nie jest jakaś taka groźna dla powiedzmy podłóg w pomieszczeniach, czy tam jakichś paneli i, i, i tym podobne rzeczy, czy tam parkietów. Tylko chodzi o to, że obcas przez to, że ta szpilka jest taka, jakby ma tak małą powierzchnię, ma taką małą powierzchnię, to jest po prostu groźna dla tego, dla tej podłogi, bo zobaczcie, ma, ma, waga jakby zostaje taka sama, a znacząco redukuje się te pole powierzchni, nie? Które jakby dotyka ziemi, nie? I wtedy ciśnienie znacznie rośnie, tak? I dlatego właśnie jak się chodzi w obcasach na takich podłogach, to się one po prostu niszczą szybko, nie? I tutaj jest jakby taka sama sytuacja, właśnie dokładnie taka sama sytuacja jest przy tym rowerze, bo, bo jakby głowa, bo tak naprawdę punkt na przykład ziemi, nie? Już nie mówię, że o jakichś krawężnikach, tak? Czy, czy kantach stołów, nie? Tylko nawet jak macie, uderzylibyście głową o ziemię, o ziemię, tak? Powiedzmy asfalt, czy tam jakiś chodnik, to po prostu ziemia jest ok, płaska, w porządku, ale wasza głowa jest okrągła, więc jakby ten punkt styku czegoś płaskiego, przyłóżcie sobie książkę do głowy, to jest po prostu taki jeden punkcik się robi, taki jeden malutki punkcik, nie? No i właśnie o to chodzi, że <clears throat> tak jak wiecie, tak jak młotek uderza w głowę i ma swoją wagę, tak samo wy, jak uderzacie głową o coś, to macie swoją wagę, bo wasze ciało, całe ciało jakby leci i jeżeli jest pierwszym miejscem jakby styku, to jest głowa właśnie o ziemię, no to właśnie cała ta wasza, ten pęd jakby związany z, z wagą waszego ciała jakby jest skupiony na tej głowie, nie?
No i niestety, no niestety może się to bardzo przykro skończyć, no bo to, tak jak powiedziałem, jest bardzo małe pole, pole, pole powierzchni. I teraz tak, wyobraźcie sobie taką sytuację, że zakładacie kask, nie? I to, to może ten rysunek nie jest jakiś taki super, wiecie, idealny, ale chodzi o to, że, że ten kask mniej więcej przylega do, do głowy, tak mniej więcej. Czyli z tego wynika i na przykład znowu jak uderzycie tym obcasem, czy tam podłogą, czy tam ziemią, czymkolwiek, uderzy się człowiek właśnie w tym kasku, to automatycznie te pole powierzchni znacząco rośnie, no bo tu mamy ten właśnie styk, styk pomiędzy, pomiędzy głową a tym kaskiem. To jest znacznie większe pole powierzchni niż tylko jakby to była o ziemię, nie? No i dlatego, i dlatego to jest bardzo korzystne dla, dla tego rowerzysty, bo po prostu jest o wiele mniejsze ciśnienie, tak? I jest to o wiele bezpieczniejsze. No i teraz tak, i teraz słuchajcie, i teraz zagwozdka, i teraz wam pokażę e, takie, e, takie kaski z takim systemem mips. To on już tak jakby ten parę lat temu wszedł, powiedzmy, w sprzedaż. E, to może został wymyślony trochę wcześniej, ale załóżmy już od kilku lat jest w sprzedaży. No i o co chodzi? I chodzi o to, że ten system tak naprawdę to są jakby dwie ściółki, tak? Dwa, jakby dwa, że tak powiem, dwa w jednym, dwa kaski w jednym, nie? Że on ma jakby dwie warstwy, że tak powiem, i to jeszcze mało tego, to one jeszcze mają jakąś tam możliwość e, ob-, e, przemieszczenia, nie? Nawet widziałem taki jeden kask. O, ten. I zobaczcie, i tutaj nawet producent deklaruje, że to nawet do piętnastu milimetrów, aż mi się nie chce w to wierzyć, że aż tyle, nie? Ale no kto wie, no może rzeczywiście on tam aż tyle by się ruszył, nie? W przypadku jakiegoś uderzenia. Bo on też właśnie o to chodzi, że on jest też taki zaprojektowany na te, powiedzmy, uderzenia boczne, tak? Że on tam ma jakąś tam możliwość przesunięcia, no i bardzo możliwe. I to właśnie o, o to chodzi, że, że te dwie części są jakby się między sobą przemieszczają, powiedzmy, nie? A też znowu jak jest jakieś przemieszczenie, no to jest jakieś tarcie, a tarcie znowu rozprasza tą energię tego uderzenia i to znowu jest coraz lepiej, nie? Zawsze, i znowu jakby ta głowa coraz mniej dostaje, nie? I teraz tak jakby właśnie filozoficzne pytanie, czy warto jeździć w kasku? Ja wam powiem szczerze, że ja osobiście ja jeżdżę w kasku, ale nie jeżdżę zawsze, tak? Już jakby będę z wami szczery, nie? I tutaj oczywiście niektórzy z was się oburzą, niektórzy jakby wyłączą od razu ten film, bo powiedzą, że nie chcą z takim kimś gadać. Ale wam powiem szczerze, że no ja mówię, ja mam, mam jakby świadomość tego, co ten kask może, w jaki sposób może człowiekowi pomóc. Mam tego pełną świadomość, ale też jakby nie lubię takich ludzi, którzy mnie do czegoś zmuszają, nie? Że nie wiem, że jak nie ma, jak nie masz kasku, to w ogóle ja z tobą nie pojadę nigdzie, bo, bo, bo nie wiem, bo to, bo tamto. I to jakby nie, niewątpliwie jest to trochę męczące, nie? Jakby takie podejście.
Jakby ja chciałbym, żeby każdy miał wolność wyboru i mógł sobie sam wybrać, tak? To nie są jakieś zawody, no chyba że ktoś jeździ w Tour de France, tak? No to wtedy ma to narzucone, nie? Ale generalnie jak ktoś sobie jeździ tam gdzieś z kolegami czy sam, no to, to, to nie są jakieś takie, nie ma nigdzie takiego wymogu, przynajmniej w Polsce jeszcze, bo tam na przykład w Austrii to, to jest już, nie? Że tam trzeba jeździć w kasku i koniec, sorry Gregory, tak jak na motocyklu. No. No ale mówię, jak ktoś chce, niech zakłada, nie? Ja wam powiem szczerze, że ja miałem tylko przez te kilkanaście lat, co jeżdżę na tym rowerze, ja miałem tylko jeden wypadek, gdzie rzeczywiście uderzyłem głową. Yy, to była taka ciężarówka, że tak powiem. Yy, I słuchajcie, ja wtedy, ja wtedy miałem wstrząśnienie mózgu i to było takie naprawdę lekkie wstrząśnienie, że po prostu nie miałem nigdzie żadnego pęknięcia, żadnej krwi, nic kompletnie, tylko tyle, że po prostu przez, przez jakieś dwa miesiące po prostu bolała mnie głowa, tak? I tyle, nie? To jest jakby cała moja, ten, cała moja choroba, cała moja rekonwalescencja, nie? I teraz, gdybym nie miał wtedy tego dnia tego kasku, to no, mogłoby się skończyć to o wiele gorzej, tak? No ale no akurat miałem, nie? Także no warto, nie? Warto mieć, yy, no ale mówię, ale, ale jeżeli nie macie, to naprawdę to nie jest jeszcze koniec świata, tak? Bo ktoś mógłby pomyśleć, że nie wiem, że, że zwykły kask kosztuje na przykład dwieście złotych i kask z tym, z tym systemem by kosztował dwa tysiące i to jest po prostu naciąganie klienta znowu po raz kolejny na kolejną jakąś taką dodatkową rzecz, nie? No i zobaczmy, jakby jaka jest różnica. Zeszedłem w internet po prostu. O, jest jakiś tam kask Med Allroad i on jest bez tego systemu, bo tak przyjrzałem sobie. No i też jest jednocześnie ten sam model na tej samej stronie internetowej, w tym samym sklepie, jest Med Allroad i z tym systemem mips, nie? I teraz zobaczcie, jaka jest cena. Ten kosztuje trzy stówki, powiedzmy, tam trzysta dziesięć, a ten kosztuje trzysta sześćdziesiąt. No to naprawdę to nie jest, wiecie, to nie jest dziesięciokrotnie więcej, tylko to jest tam kilkadziesiąt procent więcej, tak? To nie jest jakaś tam kolosalna różnica. I w tym kontekście naprawdę ja bym się bardzo poważnie nad tym zastanowił, tak? Gdybym kupował kask, nie? Ja, ja mam taki ten, mam taki kask jeszcze bez tego systemu, bo jak ja go kupowałem parę lat temu, to, to jakby on, to jeszcze nie było wtedy tych systemów tak popularnych, a jak nawet jeśli były, to były absurdalnie drogie. Więc wtedy sobie po prostu pozwoliłem kupić taki zwykły kask, no powiedzmy, powiedzmy, że jak ten, nie? Powiedzmy. No i co? I ma, ma się dobrze, nie? No i teraz tak, powiem, powiem jakby wam już teraz na co jakby warto zwrócić uwagę kup, przy kupnie kasku, nie? To pierwsza rzecz to, to mówię, jak, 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 no warto byłoby kupić już teraz tego z tym mipsem, nie? To myślę, że myślę, że można by wziąć i tyle, i to się tam nie jakoś tam nie, nie szczypać, nie? Teraz tak, no druga sprawa to jest oczywiście rozmiar. To mierzycie sobie po prostu centymetrem rozmiar głowy i to zazwyczaj ludzie mają w takim przedziale, to jest pięć centymetrów różnicy, to jest bardzo dużo między tym a tym i one też oczywiście tu mają z tyłu taki Wszystkie kaski z tyłu mają takie właśnie pokrętełko i on dzięki temu się trochę tak, wiecie, zmniejsza tą objętość. Zawsze może ten parę centymetrów urwać. No, a oczywiście dla dzieci są, bo dzieci mają zdecydowanie mniejsze głowy, to dla dzieci są po prostu już kaski dziecięce. A to są takie kaski dla dorosłych i zazwyczaj większość osób ma się właśnie mieści w tych przedziałach, w tym albo w tym, nie? Także mierzycie sobie tę głowę i patrzycie, co chcecie. I to jest raz, nie? Druga sprawa, to którą zwróci, warto zwrócić uwagę, to jest kolor kasku. Ktoś oczywiście może powiedzieć, że to nie ma znaczenia, a to ma olbrzymie znaczenie. Już Wam mówię dlaczego. Po pierwsze, dlatego, że <clears throat> jakby największym wrogiem kasku, oczywiście pomijając wypadek, nie? Bo to jest wtedy wiadomo, że to jest już <laughs> zazwyczaj koniec życia tego kasku po takim wypadku, jak ja wtedy miałem. No, ale generalnie jak nie macie żadnego wypadku, to największym wrogiem kasku jest słońce, nie? Chodzi o te właśnie wszystkie promieniowania U V, jakieś tam czerwone i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. I w ogóle ogólnie słońce jest wielkim jakby wrogiem dla wszelkich, wszelkiej maści tworzyw, tak? To nie tylko dla kasków, a tylko ogólnie dla, dla wszystkich plastików, dla wszystkich tworzyw i tak dalej. Nie wiem. No i to jest ten. I teraz tak, biały kolor odbija najwięcej e, promieniowania i najwięcej światła, nie? I dlatego właśnie e, biał, na biało zazwyczaj prawie zawsze praktycznie są malowane szybowce, nie? Zobaczcie, wejdę sobie w grafikę. O, proszę bardzo. Biały, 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 wszystko białe, wszystko białe, wszystko białe. To jest jakaś zabawka, nie? To, to może być niebieska. Białe, białe, wszystko jest białe. I chodzi o to, że to jest dlatego, bo, bo szybowiec jest wykonany z włókna szklanego i włókna węglowego. Jest pomalowany na biało i dzięki temu właśnie ten szybowiec się mniej nagrzewa po prostu, a ta temperatura szkodzi, nie? Ta temperatura szkodzi tym strukturom z tego, z tych kompozytów, nie? Tak samo tutaj temperatura szkodzi mm, czy tej skorupie, czy później tej, tej, tej wyściółce i temu wszystkiemu to po prostu szkodzi, nie? No i wtedy kask się po prostu szybciej zużywa, tak? Szybciej go trzeba wymieniać, nie? No i teraz zobaczcie. Oprócz tego, że kask się szybciej zużywa, to też taka sama bajera jest z jakby taką komfortem, z komfortem jazdy dla samego rowerzysty, nie? Jak, jakby więcej odbija światła słonecznego, no to wtedy jest odrobinę chłodniej, tak? Ja oczywiście nie mierzyłem tego z termometrem i nie robiłem, wiecie, jakichś badań za sto tysięcy czy za dwieście tysięcy w laboratorium, ale ja nie muszę tego robić, bo to jest oczywiste, że biały kolor odbija więcej światła. To naprawdę, to nie trzeba być, wiecie, magistrem, doktorem fizyki, żeby to wiedzieć. Po prostu tak jest i koniec, nie? No, przykro mi. A jeżeli ktoś mi nie wierzy, no to no już musi z tym żyć, nie?
Ja, ja jakoś, ja będę z tym żył, naprawdę, ja przeżyję. Że ktoś mi nie wierzy, że biały kolor odbija więcej światła niż czarny, nie? No to okej, spoko. Ech, wpiszcie sobie w Wikipedię, to ten, zobaczycie. Dobra. No, więc, yy, więc tak, po pierwsze, długość życia kasku, po drugie, komfort yy, jazdy na plus. No oczywiście są różne kolory, tak? Nie wiem, można o, wybrać taki żółty. To oczywiście to, to już nie jest biały, ale tak, ten żółty będzie lepszy niż taki czarny, nie? To, to w ogóle bez dwóch zdań. Czy, czy tam czarny taki, czy sraki, nie wiem, wszystko jedno. Czy czerwony. Dobra, to jest pierwsza rzecz. Druga sprawa, teraz tak, bo naprawdę niewątpliwie część jakby moich widzów też jakby jeździ w terenach, że tak powiem, w terenie, jakiś tam M T B cross country. No i teraz ci ludzie jeżdżą po jakichś lasach, nie? I teraz tak, wyobraźcie sobie właśnie, o, jeździ, jeździ sobie w lesie, macie taki kask, nie? I teraz wyobraźcie, że, wyobraźcie sobie, że pięćset metrów dalej na ambonie stoi, stoi myśliwy ze strzelbą i po prostu on widzi taki obiekt, wy jesteście ubrani na, nie wiem, na czarno, w moro, wszystko jedno, na brązowo i, i widzi poruszający się obiekt, tak? Z trzystu metrów, czy tam z pięciuset metrów, nie wiem, wszystko jedno. I po prostu może was zastrzelić, nie? Ja oczywiście ja zdaję sobie z tego sprawę, że, że myślistwo to nie jest sportem narodowym w tym naszym kraju. Zdaję sobie z tego sprawę. No niemniej jednak są, widuje się te ambony, jak się jedzie autostradą na przykład. Ja niejednokrotnie widzę te ambony gdzieś tam pod lasem, czyli jednak gdzieś ci myśliwi są, nie? No i naprawdę to jest, byłoby mega głupia śmierć zginąć po prostu będąc zastrzelonym przez myśliwego, tak? Bo, bo się pomylił, bo zobaczył, bo zobaczył jakiś poruszający się obiekt i pomyślał, że to jest jakiś tam, nie wiem, łoś czy dzik, czy tam coś innego. To po prostu była mega głupia śmierć, nie? Trafilibyście na, wiecie, taki ranking głupich śmierci i pokazywaliby, jakby zrobiliby ten program na, na M T V. Dobra. To jest, to jest jedna, jedna rzecz, jeśli chodzi już o takie bezpieczeństwo aktywne, nie? Kolejna sprawa, e, słuchajcie, jest, e, załóżmy, że jeździcie sobie, jest zima, tak, jesień, e, krótkie dni, długie noce, ciemno i też jeździcie autem i wyobraźcie sobie, jest, zwróćcie uwagę, czy łatwiej jest zobaczyć osobę, która jest ubrana na, na taki brązowy kolor, czy łatwiej zobaczyć osobę, która jest ubrana na, na biało, nie? Czy tam na żółto, nie wiem, na, jasno, na pomarańczowo, po prostu tak na ulicy. I też, to szczególnie jak, jak, jak załóżmy ulica nie jest oświetlona, tak? To jest zdecydowanie, naprawdę, ja nieraz się łapię, że jak ktoś idzie tak na ciemno ubrany i nie, załóżmy na ulicy jest nieoświetlona, to ja go widzę w ostatniej chwili dosłownie, nie? I w ostatniej chwili mogę odbić, żeby go nie rozjechać po prostu, tak?
Ja wiem oczywiście, że ja, ja rozumiem, że, że, że na pewno wszyscy macie, którzy mnie oglądają, wszyscy mają światełka i tak dalej, zdaję sobie z tego sprawę, ale no, no mimo wszystko to jest kolejna taka rzecz o, jakby o mająca jakby znaczenie na bezpieczeństwa, tak? No, więc yy, tak to właśnie wygląda. Później kolejna sprawa, wybiera, wybierajcie kaski markowe, tak? Nie bierzcie, nie bierzcie kasków z marketu za pięćdziesiąt złotych, tylko weźcie sobie kask już markowy, tak? Na przykład, na przykład taki jak ten Met, nie? Czy na przykład, nie wiem, no proszę bardzo, czy na przykład Uvex. No, też jest bardzo dużo tych kasków, proszę bardzo, do wyboru, do koloru można sobie wybrać. Może być też na przykład Giro. O, proszę bardzo. Też są, też są bardzo fajne, to też jest markowy sprzęt. To wiecie, to jest jak taka trochę Skoda, nie? Nie jest to może Mercedes, ale też nie jest jakiś, wiecie, jakiś badziew z tego. Nie jest jakiś badziew produkowany w Indiach, nie? Który się rozleci po, po dziesięciu tysiącach kilometrów, nie? Tylko to jest taki, no, przyzwoity kask, nie? Może być też z takich trochę lepsiejszych, może być rudy. No, też, no, każ-, dla każdego coś dobrego, nie? Każdy sobie może wybrać, na ile sobie oczywiście może pozwolić. I są też takie kaski aero, tak? I one mają, mają tych mniej tych otworów. I ten, ja jakiś widziałem w takim, w takim innym filmie z G T N Tech i tam były takie, powiedzmy, te, tam były takie testy w tunelach aerodynamicznych i tam było pokazane, że, że kask znacząco jakby poprawia aerodynamikę kolarza niż, niż jakby ktoś miał chodzić z gołą głową, tak? <laughs> No i okazuje się, że ułatwia, kask ułatwia jeżdżenie, a nie utrudnia, tak, tak się okazuje się. No, także to jest jakby druga, kolejna sprawa, żeby brać markowy. No i co? Fajnie jest mieć odblaski, tak, bo to znowu jest bezpie-, bezpieczeństwo aktywne. No i dobrze, dobrze by było też, żeby miał, ten chyba akurat nie ma. Zobaczmy jakiś inny, możemy więcej zdjęć. O, zobaczcie, ten, ten model akurat nie ma tutaj tej siatki, nie, bo te właśnie kaski mają, mają taką właśnie siatkę po to, żeby się chronić przed jakimiś owadami. To jest fajna rzecz. No ten, ten akurat nie ma, ale to spokojnie możecie coś znaleźć czymś takim.
No i co? I ostatnia sprawa też jakby, może też nie tyle, że jakaś taka cecha konkretna kasku, ale rzecz, która jakby, jakby skłania człowieka ku temu, żeby jeździł w tym kasku. Wyobraźcie sobie taką sytuację, ja już tam nie mówię, że jakiś wypadek, nie, ale wyobraźcie sobie taką sytuację, że stoicie na dworze w słońcu, nie wiem, lipiec, czy tam czerwiec, słońce naparza jak sto pięćdziesiąt, no i jesteście z gołą głową, tak? No to po tych pięciu godzinach to jest po prostu ból głowy murowany, nie? No i właśnie, a kask działa jak czapka. Po prostu działa jak czapka i dzięki temu jest, yy, i dzięki temu po prostu człowiek jakby ma bardziej komfortowe warunki, że tak powiem, pracy, jazdy i no. Także warto, naprawdę warto. No to tyle na dziś. Napiszcie w komentarzu, czy wy, czy wy macie kask z tym systemem mips, czy bez. No i czy ogólnie, czy jeździcie w kasku, tak? Czy, czy nie. No, jeśli wam się podobało, to zostawcie lajka, dajcie suba. Jeżeli macie jakiś problem taki około rowerowy, to piszcie śmiało. Postaram się wam jakoś pomóc, nie? To tyle, cześć!